Znaczy, zrozumiałe, że młode pokolenie, które nie żyło w socjalizmie, nie jest w stanie, tak jak starsi, rozumieć zakres tej zmiany. Ja to doskonale rozumiem. Trzeba przeżyć. Socjal... Przez socjalizm trzeba przejść, żeby go <laughs> zrozumieć. A słowa tylko w pewnym stopniu mogą przybliżyć. Może lepiej, jeżeli się to pokazuje. Zwłaszcza życie w kolejkach. Jak to wyglądało. Szarość. My jesteśmy przyzwyczajeni do kolorów, ale socjalizm był szary. To przejście od socjalizmu do kapitalizmu to jest przejście od szarości do kolorów. Przejście od socjalizmu do kapitalizmu to jest przejście od brudnych do czystszych toalet. To może jest prozaiczne, ale ja uważam, że czystość toalet jest jednym z mierników poziomu cywilizacyjnego <laughs> ludzi, więc, więc warto to może również pokazywać. Praca nad przełomowym pakietem ustaw wymagała specjalnej organizacji, a mianowicie po pierwsze odpowiedniego dopracowania na etapie przedrządowym w ramach ministerstwa, a także w, w, na posiedzeniach KERM-u, czyli Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów, któremu przewodniczyłem i to był bardzo ważny instrument koordynacji. Następnie trafiało to na posiedzenie rządu. Przyznaję, że ze względu na tempo rząd nie miał za dużo czasu, co oczywiście nie eliminowało jakiejś dyskusji, no ale mogę powiedzieć, że termin pierwszego stycznia jako ogłoszony termin uruchomienia programu działa bardzo mobilizująco. No i parlament. Tak jak powiedziałem, normalne procedury parlamentarne zajęłyby ileś miesięcy, w związku z tym należało przygotować specjalne procedury oraz specja- komisji, które nadzwyczajnych i w Sejmie, i w Senacie, równolegle pracujących nad takim samym pakietem ustaw we współpracy z ekipą rządową. To znów organizacja i dobór ludzi miała kolosalne znaczenie. Każda ustawa miała swojego pilota ze strony ekipy rządowej, czy tej rządowej ekipy gospodarczej, który cały czas współpracował z posłami. Posłowie także byli dobrani, czy dobrali się na zasadzie szczególnego zainteresowania i kompetencji. System był tego typu, że jeżeli powstawały jakieś wątpliwości, to ekipa rządowa reagowała, znaczy dostarczała informacji, a jeżeli trzeba było, żebym ja przyjeżdżał, to przyjeżdżałem, ale przyznaję, że zdarzało się to tylko w rzadkich, w rzadkich przypadkach, na przykład na posiedzenie głównego klubu, o, Obywatelskiego Klubu Parlamentarnego. No i myślę, że takim jakimś pokazem sprawności Była dyskusja po pierwszym czytaniu pakietu ustaw, kiedy była oczywiście masa pytań. I pamiętam, że ja zbierałem te pytania. Potem siedliśmy na zapleczu Sejmu, w tym pokoju, miałem karteczki z pytaniami i przedzielałem te pytania poszczególnym kolegom, koleżankom, członkom ekipy. I mam wrażenie, że oni to, to była szczególna atmosfera oczywiście, odpowiadali w przekonywujący sposób, a ja na koniec miałem okazję, żeby się odnieść do pytań, które wydawały mi się takie zasadnicze.